Dzień dobry, my dzisiaj jesteśmy na trampolinie. O kurde. Czekajcie. O, przepraszam, coś przerwało. I tak moje e, działka wygląda. Mogę wam pokazać działkę teraz. Tutaj cyk, tutaj pyk. O, o, ale patrzcie, co jest tutaj w ogóle. Um, nie wiem. Ale mogę wam salto zrobić z telefonem. Patrz. Nie, ale mogę wam tylko pokazać twarz. Zasłonię oczy, bo nie wiem, jak nie przymieć dzisiaj ciekawego coś. A czemu wy w ogóle lajków nic nie zostawiacie? Nie lubicie mnie, czy co? Ale wam w ogóle coś pokażę śmiesznego. Patrzcie to. Muszę wam coś pokazać. Mam nadzieję, że to będzie dużo lajków z dworu. Ja mam klapeczki, zakładam akurat. Wypatrzcie. Mam lewarek, co nie, na działce, bo ja już przyniosłem go. Czekaj, zaraz. Zobaczcie. Popatrzcie, już się prostuje. Poczekajcie, coś prostujemy. Patrzcie, coś tam. O, widzicie? O, poczekajcie chwilę. Będzie cięcie. Ja to wszystko nakręciłem. Ło, spadłem. Sorry, to wszystko nakręciłem. I patrz, idzie to. Idzie mi, mi to idzie. Nie? Zabieram lewarek. Ale jak do tego dam lewarek, to mi nie idzie nagle. Mam opony tam, o. Widzicie? No i mam działkę teraz. Patrz, ładnie. Tutaj, cyk. Skoszone było. O, tam, tam to jest nasza taka mniejsza działka jeszcze. Tam są takie rzeczy, są niepotrzebne. Takiego. I my mamy tutaj taki samochód kiedyś miałem. I go rozkręciłem na części. Ty! Wiśnie! Idę do babci się spytać, czy są tam już dobre wiśnie. Bo ja jestem u babci, jak